Ten program powstał dzięki moim patronom. Dołącz do nas na patronite kropka p l. Nie będę z nikim flirtował, obiecywał Toto Wolff, ale wiecie, jak to jest z mężczyznami. Teraz został złapany na schadzce z Maxem Verstappenem na Sardynii. Dwa jachty w jednym miejscu. Przypadek? Nie sądzę. Podczas gdy szef Mercedesa flirtuje z innym, jego dotychczasowy faworyt przełyka gorzką pigułkę, bo niezależnie od tego, co postanowi Max Verstappen, już teraz George Russell został przez niego potężnie upokorzony. Jeśli Max przejdzie do Mercedesa, jest tylko jeden kierunek, który pozwoli George'owi wyjść z twarzą z tego galimatiasu, ale jest to kierunek prawie niemożliwy i dziś porozmawiamy o tym, o statusie Maxa i opcjach dla George'a Russella. Jedziemy! W tym programie omówimy sytuację George'a Russella, która jest nie do pozazdroszczenia. Zanim do tego przejdziemy, omówimy, co dzieje się z Maxem Verstappenem, bo choć negocjuje kontrakt z Mercedesem, jeszcze ta decyzja nie zapadła. Wszystko wskazuje na to, że ma jeszcze dużo czasu i jeszcze George może zostać uratowany. Choć jego honor już raczej nie. To już się wydarzyło. Zanim przejdziemy do programu, przypominam Wam o innym programie CoDrive Adrenaline, czyli profesjonalne jazdy profesjonalnym go-kartem z profesjonalnym zespołem gokart od Fernando Alonso. Gwarantuję Wam, że nic takiego nie przeżyjecie, nic co do tego się nie zbliży. Żadne jazdy, nawet Ferrari czy Lamborghini można kupić komercyjne na jakimś torze dziesięć minut. W żaden sposób nie miał podejścia do tego, co przeżyjecie w profesjonalnym gokarcie od Fernando Alonso z trzydziestoczterokonnym silnikiem. Tak więc zachęcam Was. Najbliższy termin to dwudziestego piątego września. Informacje dokładniejsze dostaniecie po wejściu na, w link podpięty do tego programu. Gorąco polecam, zostało jeszcze kilka miejsc na wrzesień. Na pewno nie pożałujecie. Jeśli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanie, cóż, wygadał się między innymi szwagier, brat Kelly Piquet, czyli Nelson Piquet junior, były kierowca Formuły jeden, ten sam, który celowo rozbił się podczas Grand Prix Singapuru dwa tysiące ósmym, aby umożliwić zwycięstwo Fernando Alonso. Podczas pewnego podcastu przyznał, że Max wybiera i wybiera między Red Bullem a Mercedesem, co w pewnym sensie trochę oddala opcję Astona Martina. Mówi tak, rozmawiają. Każdy to wie, nieprawdaż? Brakuje tylko finalnych detali do kontraktu, ale każdy wie, że jest taka opcja. Negocjują. On musi podjąć decyzję do sierpnia. Albo się dogadają co do warunków, albo nie. Uważam jednak, że byłoby fajnie. I ma tu na myśli tą fajność, tu chodzi oczywiście o przejście do Mercedesa. Są chęci ze strony Mercedesa, to jest niezaprzeczalne. Po pierwsze mówił o tym sam Toto, czy inaczej nie zaprzeczał temu, mówił o tym w zeszłym roku jeszcze. Po drugie koncert Mercedesa, który jest tutaj kluczowy, dlatego że to oni tak naprawdę dają nazwę zespołowi i oni wykładają więcej kasy niż wskazują na to ich udziały.
Powiedzieli, że są gotowi pokryć koszty, nieoficjalnie oczywiście, ponad stu milionów euro wykupnego. No i do tego oczywiście doszłaby pensja Maxa Verstappena, która w podstawie powinna wynosić minimum siedemdziesiąt euro rocznie, ale na to wszystko Mercedes ma być gotowy. Tak czy inaczej prezes, C E O całej grupy Ola Källenius już podczas Grand Prix Hiszpanii powiedział w rozmowie ze Sky Germany: Najlepsi kierowcy chcą jeździć najlepszymi samochodami. Naszym zadaniem jest złożenie najlepszego możliwego pakietu i sądzę, że Max wyglądałby dobrze w srebrnych barwach. Tak by the way, w srebrnych, a dlaczego nie w czarnych? Czyżby jakaś zmiana zapowiedziana? No i potem wychodzi oczywiście coś, co już wszyscy wiemy. E, jachty zlokalizowane na Sardynii, ponoć też samoloty prywatne tam doleciały, bo wątpię, żeby jachtami tam płynęli. Jachty płyną, a potem e, jakby ich e, pasażerowie <laughs> dolatują samolotami, tak się często zdarza. Ralf Schumacher zapowiadał już to spotkanie i mówi w ten sposób. To dość jasne, czego chce Max. Ma pasję do samochodów G T trzy. Mercedes wkrótce wypuszcza nowy samochód w tej kategorii, więc obecnie nie sądzę, że są wielkie szanse na jego pozostanie. Faktycznie, pamiętajcie, Max wyrobił sobie licencję platynową, która upoważnia do startów w długim dystansie, na przykład w wyścigach W E C. No i do tego jeszcze chce wyrabiać licencję na Nordschleife. Nawet nie wiem, czy już tego nie zrobił. Kuba Giermaziak w CoDrive bardzo dokładnie omawiał obie rzeczy, tak więc jeżeli chcecie się zbliżyć do, do tego tematu, czyli ten test słynny Verstappena, Ferrari, podczas którego ponoć pobił rekord toru i także co Max musi zrobić, żeby dostać tę licencję, zachęcam, jak nie widzieliście, kapitalny CoDrive z Kubą Giermaziakiem. I także w CoDrive rozmawialiśmy z Bartoszem Pokrzywińskim w ostatnim i wówczas tłumaczyłem, czemu Max może odejść z Red Bulla, nawet nie mając gwarancji, że to Mercedes zbuduje najlepszy bolid na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Chodzi o to, że Red Bull tonie. I w podobnym tonie, nomen omen, wypowiada się Ralf. Mówi, myślę, że w niedzielę doszło do niego, że nawet on nie może już tego uratować. Chodzi oczywiście o ostatnią niedzielę wyścigową. To naprawdę na niego wpłynęło. Po wyścigu było to dla mnie oczywiste. A gdy już poczujesz, że coś jest nie do uratowania, ciężko to odwrócić. Myślę, że może mówić zarówno z doświadczenia życiowego, jak i doświadczenia Formuły jeden, w której był naprawdę dobrym kierowcą, bardzo solidnym. Nie jest przypadkiem, że w tym tygodniu dwa jachty płyną na Sardynię. Jeden należy do Toto Wolffa, a drugi do Maxa Verstappena. I pamiętajcie, to jeszcze nie jest postanowione. Kariera Maxa pokazuje, że nie podejmie tej decyzji lekką ręką. On dokładnie wie, komu zawdzięcza tę karierę. Poza sobą i swoim ojcem, rzecz jasna. A ostatecznie jest to Red Bull, zespół, który doprowadził go do obecnego miejsca. Tutaj pełna zgoda, choć trzeba pamiętać, że Red Bull no, wszedł do akcji dopiero pod sam koniec, kiedy przechodził Max z wyścigów go-kartów do samochodów jednomiejscowych, gdzie przejeździł tylko jeden sezon w Formule trzy, nie w obecnej, tylko to by była na dzisiejsze freka tak naprawdę. No i wówczas to Red Bull zawierzył, uwierzył w Verstappena, tak naprawdę Helmut Marko, podczas gdy Toto Wolff nie wierzył, kręcił nosem i no, po prostu przegapił szansę, żeby Maxa zakontraktować. On oczywiście się wymawiał o tym też, że miał swoich kierowców Lewisa Hamiltona i Valtteriego Bottasa. Z tym Bottasem to chyba trochę za dużo, ale Bottas to był jego kierowcą oczywiście, więc też wiązały się z tym innego rodzaju korzyści. Tak czy inaczej, Toto nie skorzystał z tej okazji i właśnie ta chęć odkupienia, chęć pozyskania nawet po czasie Maxa jest tym motorem, który też napędza Toto. No i trzeba jeszcze dodać, że jeżeli Max pójdzie do Mercedesa, to nie będzie jeździł konkurencji, a to jest dość duże wzmocnienie. Pytanie, wracając do kwestii tej lojalności, no bo Max jest winien dużo i sam o tym mówił nieraz, że jest Red Bullowi lojalny i że tutaj się rozwijał i tak dalej. Pytanie, czy jest to jeszcze ten sam Red Bull? I nawet nie chodzi o kwestie sportowe, które na tym etapie są dość oczywiste, Red Bull się no, pogrąża. E, natomiast e, zwróć uwagę, najważniejsza osoba, czyli Dietrich Mateschitz, nie żyje. E, Newey odszedł do Astona, Rob Marshall odszedł do McLarena, Jonathan Whitley odszedł do Saubera, a Hornera dopiero co wywalili. Być może nawet z, z namaszczeniem Maxa, ale to ostatecznie nie zmienia faktu, że facet, który prowadził ten team do sukcesu przez ostatnich dwadzieścia lat ponad już, został wysunięty z układu, w którym zostali tylko tak naprawdę Helmut Marko, Max Verstappen, Pierre Waché i, i Lambiase, tak z tych najważniejszych osób. Więc no w zasadzie prawie nic, tak? Tutaj to już tylko cień dawnego zespołu. To nie jest ten sam Red Bull. Sam Helmut Marko zapewnia, że Max ma kontrakt do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, to jest taka powszechna wiedza, no ale dodaje, że na pewno zostanie. Max Verstappen jest innego zdania. Po pierwsze, no unika wypowiedzi na, na ten temat konsekwentnie, tak samo było w Anglii, powiedział między innymi, im więcej o tym mówię, tym więcej będzie raportowane w mediach, a tego z pewnością nie chcę. Ale najważniejszy cytat, to ja decyduję o mojej przyszłości. Czy nie jest tak, że to jest gdzieś no, na blachę przyszyty, przyspawany do tego Red Bulla do sezonu dwa tysiące dwudziestego ósmego. Jak wiadomo, wszystkie kontrakty da się zerwać, ten ponoć za sto milionów dolarów. Przy czym jeszcze są pewne mm, sprzyjające okoliczności. Eee, Doornbos, były kierowca, e, powiedział, on dużo mówi o Formule jeden, czasami ciekawych rzeczy, że Max ma dwie klauzule w kontrakcie, coś co jest też łatwe do przewidzenia, że te klauzule są, performance clause to się nazywa. No i Doornbos twierdzi, że jedna klauzula mówi, że musi być w pierwszej dwójce Mistrzostw Świata, a jak nie z pierwszej dwójce, no to wówczas ma prawo odejść wcześniej, a Red Bull musi być w pierwszej trójce Mistrzostw Świata Konstruktorów. Żaden z tych warunków nie jest spełniony. Natomiast to, co na pewno wiadomo, to to, że Max nie będzie sobie robił przerwy od startów. Były takie spekulacje, że odejdzie tutaj, sobie odpocznie i, i wróci po roku. Mówi nie, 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 z pewnością chcę jeździć w Formule jeden, ale postaram się to oczywiście połączyć z innymi rodzajami ścigania, które są możliwe i do których mogę się przygotować. Bardzo chciałbym oczywiście eksplorować świat wyścigów poza Formułą jeden, ponieważ już teraz przeprowadzam testy, ale ostatecznie chodzi także o ściganie, czyli do rajdów raczej nie pójdzie. I tu wracamy znowu do Mercedesa jako zespołu Formuły jeden i Mercedesa, który ma program G T trzy, którego Red Bull nie ma, bo nie produkuje samochodów do tej kategorii.
No i przechodzimy do kwestii zasadniczej. Po pierwsze, jeżeli Max zdecyduje się na pracę w Red Bullu, to czy miejsca będzie mu musiał ustąpić Russell czy Antonelli? Zanim przejdziemy, chcę Was namówić do, do tego, żebyście mnie wspierali. Wspierali mnie przede wszystkim Waszą aktywnością, czyli lajki, jeżeli podoba się ten program, suby, jeżeli chcecie widzieć więcej programów i oczywiście komentarze zawsze w cenie. A żeby podkreślić wagę moich słów, to dorzucę jeszcze coś takiego. Wracając do pytania, Antonelli czy Russell? Obaj mają kontrakt tylko na rok, ale to Kimi jest tym oczkiem w głowie Toto, nowym jego pupilem, bo wcześniej tym pupilem był George Russell. I jakoś, mimo tego, że George no, radzi sobie naprawdę bardzo dobrze, to jednak czegoś tutaj brakuje i Toto zdaje się też to widzi. Tak czy inaczej Antonelli zapewnia, że on sam nie rozmawia z innymi zespołami, co jest naturalne i nie dziwi, dlatego że no, że jest kierowcą Mercedesa, tak? Jeśli miałby ustąpić miejsca Mercedesowi, to zespół zaopiekuje się nim i znajdzie mu miejsce w innym zespole. Sam Kimi, Kimi mówi tak: jestem bardzo szczęśliwy tu, gdzie jestem i jestem też pewny tego zespołu i tego, czego chcą ode mnie. Muszę po prostu dawać z siebie wszystko, minimalizować pomyłki i dowodzić, dowozić najlepsze możliwe wyniki. Wiem jednak, że team pokłada we mnie wielkie zaufanie. Zupełnie się tym nie martwię, tym co się z nim wydarzy. Jeżeli Max tu przyjdzie, no to miałby mieć jeszcze prawo do decyzji. Ja przypuszczam, że ma takie papiery, że może, jeżeli nie ma prawa decyzji, to z całą pewnością ma coś do powiedzenia, no to raczej zostanie to Antonelli. Z kilku względów. Po pierwsze, świetnie się dogadują, bo Max generalnie się bardzo dobrze dogaduje z młodymi kierowcami. Po drugie, Kimi może się od niego wiele nauczyć, a Max chętnie pomaga generalnie. No i też kwestia jest taka, że z punktu widzenia Maxa Antonelli będzie łatwiejszym partnerem, dlatego że no George jest kierowcą bardzo, bardzo szybkim i bardzo już doświadczonym, no i raczej jeżeli ktoś miałby mu robić większe problemy, już sportowo mówię tylko, no to, no to George Russell. No ja uważam, że zresztą nie, nie tylko ja, jako kierowca wyścigowy, George Russell ustępuje Kimiemu, Verstappenowi, przepraszam, nie Kimiemu. I myślę, że Toto Wolff też to widzi, stąd fotel Russella jest pod znakiem stoi zapytania, bo Wolff sam nie uważa, że Russell jest tak dobry jak Max Verstappen jako kierowca wyścigowy, ale jeśli chodzi o jego czystą prędkość, czyli kwalifikację, myślę, że George'owi do Maxa nie brakuje nic. Sam Russell no, gra cał, cały czas tą rolę niemalże pewniaka. Mówi, Toto nigdy mnie nie zawiódł, ale musi też robić to, co dobre dla zespołu. Nie sądzę jednak, że gdziekolwiek się wybieram. Prawdopodobieństwo, że w przyszłym roku nie będę w Mercedesie, jest bardzo niskie.
Czyżby? Chyba od tamtej pory już mocno wzrasta. Chcę kontynuować starty w Mercedesie w przyszłości. Fakt jest taki, że Toto nigdy mnie nie zawiódł, zawsze dawał mi słowo, ale musisz też robić to, co dobre dla zespołu. W co wliczam także, co wliczam się także ja. Jednak wlicza się w to także tysiąc ludzi, którzy pracują dla teamu Mercedes. Ja nie mam się czego obawiać, bo nie sądzę, że wybieram się gdziekolwiek. Sęk w tym, że o tym chyba zadecyduje Max Verstappen i to jest właśnie to upokorzenie już na tym etapie. Nawet jeżeli Max ostatecznie nie przyjdzie do Mercedesa, to George musi czekać na decyzję faceta, z którym się za, za dobrze nie dogaduje. Generalnie mądrze podchodzi do sprawy i świetnie to rozgrywa komunikacyjnie, wizerunkowo. Mówi po prostu, że no on to rozumie, że Max jest obecnie najlepszym kierowcą i to normalne, że się z nim każdy musi interesować, łącznie z Mercedesem, ale George oprócz tego ma bardzo, ale to bardzo wysokie mniemanie o sobie. W kontekście startów w jednej ekipie z Maxem, co też było oczywiście dopuszczane, bo George jakby kieruje ten temat w, w, w tę stronę, że jak ktoś ma ustąpić, no to nie on, tylko Antonelli, on się martwi bardziej o Kimiego. Mówi tak: zawsze mówiłem, że nie obawiam się nikogo na fotelu mojego kolegi z ekipy. Ostatecznie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Lewis był najbardziej pożądanym kierowcą w padoku. Nikt nie przypuszczał, że ktokolwiek może go pokonać w drugim Mercedesie. Przy, przeszedłem ja i od pierwszego wyścigu byłem szybki. Zawsze wierzyłem w siebie. Taką samą reputację ma teraz Max. Nikt nie wie. Eee, Znaczy, nikt nie wierzy, przepraszam, że Maxa da się pokonać i to samo ludzie myśleli wtedy o Lewisie. Więc mam myśleć, że skoro wtedy myśleli o Lewisie, to pewnie teraz też mogą być w błędzie. Zapomin- zapominają ci ludzie, że gdy Lewis szedł do Formuły jeden jako żółtodziób, ukończył na podium pierwszych dziewięć wyścigów, mając za kolegę w ekipie dwukrotnego mistrza świata. To wiele pokazuje. No i potem przecież George pokonał tego Lewisa, więc no skoro Lewis, to to wiecie, a George go pokonał, no to no to w takim razie może też pokonać Maxa. Kto wie, zaiste nigdy nie wiadomo do końca, jaki jest układ sił, choć e, gdyby George i Max startowali w jednej ekipie w Mercedesie i musielibyście postawić dorobek całego swojego życia na jednego z nich, to na kogo byście postawili? Szczerze, poproszę na odpowiedzi pod tym materiałem. Natomiast jeżeli też na Maxa, tak jak ja bym to zrobił, no to, no to myślę, że większość z nas ma te same opinie, chociaż chętnie poznam. No może jednak jakby z ankieta czy przeciętna pokaże, że większe, więcej osób wierzy w, Russa, w Russella, w co akurat bardzo, bardzo wątpię. Natomiast generalnie, czy to jest możliwe, żeby ci kierowcy mogli startować w jednej ekipie? W mojej opinii Max nie dogada się z Russellem. Toto mówił, że jak przeżyli Hamiltona i Rosberga w jednej ekipie, to na pewno nie będzie większym, większym problemem Max z Russellem. Mi się wydaje, że między Maxem a Russellem byłoby znacznie gorzej niż między Hamiltonem a Rosbergiem, bo przynajmniej w, z punktu wyjścia chłopaki byli przyjaciółmi, a dopiero potem to się zmieniło. Natomiast to są dwa absolutnie sprzeczne charaktery. Russell to taki typowy Bryt, elokwentny, super inteligentny, chociaż akurat inteligencji też Maxowi nie brakuje absolutnie, ale też hipokryta i narcyz, zapatrzony bardzo w siebie i w ten high life. Max gruboskórny, czasami grubiański Holender, ale też bardzo naturalny, bardzo szczery, bardzo normalny. Taki chłopak z sąsiedztwa. George, high life, moda, premiera filmu F jeden Movie w Nowym Jorku, to są jego klimaty. Max w tym samym, samym czasie upala na symulatorze, znaczy kiedy była premiera w Monako, a potem kiedy jest premiera w Nowym Jorku, to jeździ po torze w samochodzie G T trzy, coś do czego George raczej by się nie chciał nawet dotykać. Więc moi mili, sytuacja jest taka, Max wybiera, a George czeka. Co też jest dość charakterystyczne, bo Mercedes, zwróćcie uwagę, to nie jest tak, że taką lekką ręką tutaj, no Max jest wolny, to idziemy do Maxa. Mercedes włożył fortunę na rozwój, na, na rozwój Russella przez ostatnich dziewięć lat. Czy to w kategoriach juniorskich, czy potem, no kiedy George startował w Mercedesie, to nie za darmo. Tam szły pieniądze, tam szły zniżki na silniki, więc to było, to, to była jakby transakcja. transakcja. Czy oni są to w stanie przekreślić od tak? Są teorie, że jak George, to bo jakby racja brytyjska bardzo podaje taką narrację, żeby George został w Mercedesie, tylko mocno na okrągło i ktoś tam napisał, nawet widziałem, że no, George na pewno będzie dążył do niezależności, jak Mercedes zerwie kontrakt. Nie jestem do końca przekonany, czy George będzie miał taką e, możliwość. Natomiast no, zwróćcie uwagę, ma swój najlepszy sezon Formuły jeden, dwukrotnie pokonał Lewisa Hamiltona w sezonach dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zawsze lojalny i do tego nasz Bryt. Co prawda no, Mercedes jest zespołem teoretycznie niemieckim, ale w praktyce no, w zasadzie większość tych ludzi, którzy tam pracują, bazy wszystkie i silnikowa i baza nadwoziowa są w Wielkiej Brytanii. Natomiast jeszcze raz, sam fakt, że czeka, że nie ma jeszcze kontraktu podpisanego, który można by było ogłosić podczas Grand Prix Wielkiej Brytanii w wymarzony moment, to jest jeszcze raz z pewnością upokorzenie. No i teraz yy, ostatnia rzecz. Jeżeli Max przejdzie do Mercedesa i tego fotela będzie musiał mu ustąpić George Russell, to pytanie, gdzie pójdzie George? Zanim to mówimy, przypominam wam, że mamy, że jest opcja SUPPI, czyli format Buy Me a Coffee. Bardzo docenię, jeżeli też docenicie to spotkanie czy inne. No i oczywiście opcja Patronite, czyli nasze wewnętrzne grono najbardziej zaangażowanych, najmilszych z najmilszych, dzięki którym tak naprawdę te materiały przez tyle lat powstają, dlatego że dzięki moim patronom zostałem po prostu dziennikarzem niezależnym, a pamiętajcie, że pracuję tylko z pracy moich rąk i, i, i głowy, tak? Nie jestem zatrudniony w żadnej telewizji czy w żadnej redakcji, co bardzo sobie cenię. Gdyby nie moi patroni, byłoby to o wiele, o wiele trudniejsze. Zapraszam do naszego grona. Link znajduje się oczywiście w opisie do tego programu. A jeśli chodzi o kwestię Mercedesa, George jeszcze zastrzega. Wszystkim zespołom, które zgłaszały się do mnie w przeszłości, mówiłem, jestem lojalny wobec Mercedesa, tam leży moja przyszłość. Ostatecznie to Mercedes jest moim menedżerem, więc wszystko musi się odbywać za pośrednictwem Mercedesa. Nie narzekam jednak na brak zainteresowania, podkreśla George, co nie dziwi, bo jest po pierwsze cholernie szybki, po drugie coraz rzadziej popełnia błędy i choć jeszcze raz, nie ściga się tak, tak dobrze jak Max, to jednak no, jest jednym z topowych kierowców Formuły jeden. Nie wiem, ja wiem, znaczy inaczej, wiem, że e, sporo osób go nie lubi, choćby za, za, za czasy Williamsa dwa tysiące dziewiętnaście, ale wydaje mi się, że też nie tylko, natomiast generalnie no, nie da się przekreślić tego, że jest kierowcą bardzo dobrym i do tego ma ogromny potencjał marketingowy i do tego jest jeszcze naszym Brytem. I możliwe, że jak będzie szukane dla, tego, dla niego miejsce, to pójdzie za nim kasa z Mercedesa. Myślę, że jest to bardzo, bardzo możliwe. Pierwsze należy rozważyć ekipy potencjalne, które używają silników Mercedesa. Więc co? Na topie jest McLaren. To byłby ich jeden z dwóch transferów, które by no, sprawiły, że George by wyszedł z tego z twarzą, ale jest to transfer nierealny. Po pierwsze, McLaren jest zajęty. Poza tym, po co mieliby zmieniać Piastriego czy Norrisa na Russella? Tym bardziej, kiedy na rynku jest także Max Verstappen. Jeżeli mieliby zrywać jakikolwiek kontrakt kierowcy gotowy, no to przecież jak mogą wziąć Verstappena, to po co pchać się w George'a Russella? Druga opcja, która też, no tutaj widziałem dużo komentarzy na moim Facebooku, pod, pod, pod tekścikiem, pod zdjęciem, która was cieszy, to comeback do Williamsa. No, pamiętajcie, że Williams teoretycznie ma tą własną niezależną linię prowadzenia, co też stara się Wolff podkreślać, choć tak naprawdę no jest człowiekiem Wolffa i Wolff ma udziały w tym zespole, chociaż nie większościowe. Natomiast mają Albona i Sainza. No i teoretycznie są to kontrakty, które będą przekraczały sezon dwa tysiące dwudziesty szósty, chyba że byłaby opcja taka, że Sainz, który nie jest w tym momencie szczęśliwy w Williamsie, jest wręcz wkurzony tym, jak ten zespół jak ten zespół no, po prostu traci punkty, trawi poprzez amatorskie różnego rodzaju wydarzenia, bo chociażby nie, nieumiejętność dostrojenia hamulców, żeby nie ściągało na bok. Więc gdyby udało im się skłonić Sainza, żeby przeszedł do Red Bulla, na co ma ponoć opcję, że jak się pojawi opcja Red Bull albo Mercedes, to będzie mógł uruchomić klauzulę, zniechęcą go do startu w Williamsie, to wówczas mogłoby się zwolnić miejsce dla Russella w tym Williamsie lub Antonellego, gdyby jednak to, jednak to Antonelli miał ustąpić miejsca. No tak czy inaczej byłaby to opcja też upokarzająca, powrót do Williamsa, no ale przynajmniej byłby w rodzinie Mercedesa. Aston Martin, choć będzie jeździł z silnikiem Hondy, Toto i Lawrence mieli sporo interesów i takich interesów, które no, po części są sekretne, a sekrety, jak wiadomo, wspólne tajemnice łączą dość mocno. Natomiast tak, Alonso ma kontrakt do sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, więc no, musiałby Lance sam zrezygnować. Plus no, Aston Martin jest niepewnością, choć będzie miał silnik Hondy, która niesie pewne nadzieję i przynajmniej mają Adriana Neweya, więc to jest takie już pół poniżenie. Natomiast też mówiono, była taka plotka, że Fernando Alonso jest mierzony trochę do Alpine.
Więc w kontekście tego, żeby znaleźć miejsce dla Russella w Astonie, gdzie jeszcze, jeszcze raz jest, jest Adrian Newey, no to znalezienie miejsca Fernando w Alpine byłoby jakimś rozwiązaniem. Pytanie, czy Alonso chciałby do Alpine pójść, nawet jeżeli teraz jakby naczelnym tego zespołu jest jego menedżer Flavio Briatore. Wracamy do silników Mercedesa. Alpine. Co prawda jest to ostatni zespół teraz z Formuły jeden, ale mają wolny fotel, będą mieli wolny fotel i mogą bardzo zyskać na silniku Mercedesa, którego będą używali od przyszłego roku. Tak jak Williams na przykład zyskał w sezonie dwa tysiące czternastym, gdzie mając fatalne, no, przeciętne nadwozie i fatalnie prowadzony team, jadąc na tym, że była formuła silnikowa znowu, po prostu wydawało się, że Williams jest zajebisty, a tak naprawdę był już mocno przeciętny. Natomiast co jeśli Christian Horner zwiąże się z Alpine? Co też jest całkiem niewykluczone, choćby wykupując tam udziały, co, co raczej chciałby zrobić, bo chciałby być za, zawsze współwłaścicielem zespołu. O tym mówiłem w poprzednim programie. No i wówczas no, z Hornerem w Alpine byłaby to taka trudna układanka. Sauber obstawiony i póki co słaby. Dlaczego? Dlatego, że wchodzi Audi, znaczy wejście Audi to jest wzmocnienie i dzięki Audi teraz Sauber się odbija nadwoziowo, ale w przyszłym roku będą silniki Audi, co ja tutaj nie chcę krakać i tutaj nikogo skreślać, ale no Audi wchodzi jako nowy producent silników i będzie to po prostu bardzo ciężkie zadanie, więc no raczej no, ciężko, żeby, żeby liczyć na to, żeby był tam szał, a poza tym, no pamiętajcie, Russell jest kierowcą Mercedesa i raczej będzie kierowcą Mercedesa, więc do Audi to się nie dodaje. Racing Bulls to jest team dla juniorów. Nie wiadomo, jaki będzie silnik, bo będzie silnik od Red Bulla. Nawet jeżeli sam Red Bull będzie jeździł z silnikami Hondy, są takie spekulacje, no to jednak to, co produkuje sam teraz, no to ktoś musi będzie, będzie musiał z tym jeździć i to będzie właśnie Racing Bulls jako ten króliczek doświadczalny. No i oczywiście mega degradacja. Haas, inne uniwersum znowu, czyli team satelicki Ferrari, no i też wielkie poniżenie. Cadillac jak wyżej, znowu poniżenie. Chociaż przynajmniej jakieś komunikacyjnie nowa karta, nowe otwarcie, więc no Cadillac na pewno George'a by chciał, natomiast no z grubsza no raczej, raczej to nie nastąpi. No i teraz mamy tak. Red Bull. Do niedawna opcja szalona, no bo tam był Christian Horner, ale teraz Hornera wywalili. Więc no, dla Red Bulla, gdyby mieli stracić Maxa Verstappena, zamienienie go George'em Russellem, to byłby mega deal. No trudno będzie znaleźć na rynku lepszego kierowcę na to miejsce, który nie będzie miał kontraktu. Więc dla Red Bulla byłoby to, byłoby to bardzo dobre wyjście. Natomiast pamiętajcie, roszada w miejsce uciekającego Maxa Verstappena, no to to jest poniżenie razy dwa dla Russella, tak więc no, komunikacyjnie dla niego i jeśli chodzi o jego ego, no jest to nie, nie najlepsza sytuacja. No i jedyne miejsce honorowe takie, które może być teoretycznie realne, jak się wszystko poukłada, to będzie moi mili Ferrari. Pamiętajcie, że Fred Vasseur jest przyjacielem Toto Wolffa. To dzięki tej przyjaźni Valtteri Bottas po odejściu z Mercedesa miał gdzie wylądować na tych kilka lat za bardzo dobrą pensję, chociaż tak naprawdę Pensja, pensja była na wyrost i nie był aż tak dobrym kierowcą, żeby, żeby na trzy lata z takim kontraktem gdziekolwiek wylądować w Formule jeden. Więc ta przyjaźń załatwiła ta, takiemu kierowcy jak Bottas miejsce jeszcze na lata w Formule jeden. A co dopiero Russell, który jest moim zdaniem lepszy od Bottasa. Pytanie, co wy sądzicie. Natomiast w Ferrari jest Charles Leclerc i Lewis Hamilton, obaj mają długie kontrakty, więc jeżeli żaden nie będzie chciał odejść z Ferrari, no to raczej z tej opcji będzie kicha i raczej Ferrari jest bardzo, ale to bardzo mało prawdopodobne, jest wręcz, no, powiedziałbym, że wręcz nierealne. Więc pozostaje jeszcze e, rok przerwy dla George'a. Śmiał się, że być może e, taka będzie to ostatecznie, e, taka to będzie kwestia. Pamiętajcie, po roku zwolnią się kontrakty, zwolni się miejsca i co więcej, będzie le- lepiej wiadomo, kto co zrobił na nową erę, kto ma lepszy silnik, silnik i tak dalej. Zwolni się Aston, potencjalnie może się zwolnić fotel Ferrari i kilka innych miejsc atrakcyjnych, więc ten rok przerwy, no chociaż byłby dla, dla George'a, no, na pewno nie byłby optymalnym rozwiązaniem, to jednak może być ostatecznie rozwiązaniem lepszym niż, niż pchanie się gdzieś do jakiegoś Williamsa. Tak czy inaczej sytuacja dla George'a nie jest komfortowa i wydaje mi się, że Sainz, który przełknął ostatnio gorzką pigułkę, startując cały rok Ferrari po tym, jak wiedział, że odda fotel Hamiltonowi, powiedział w ten sposób. Mówi: nie jest to idealna sytuacja, to niepotrzebny zgiełk dla ciebie i dla zespołu, dla twoich inżynierów i mechaników. W idealnej sytuacji, gdy idziesz się ścigać, gdy osiągasz dobre wyniki, gdy jesteś w walce o Mistrzostwo Świata, w tych kwestiach panuje cisza. Między tobą a zespołem jest sto procent zaufania oraz sto procent zaangażowania z obu stron. Choć wciąż możesz mieć bardzo udany sezon, nie mając tych stu procent, nie jest to idealna sytuacja i nie tego chce kierowca. I wydaje mi się, że tutaj trafia w sedno tarczy. Pytanie, co wy byście zrobili najmilsi w miejscu Toto Wolffa? Czy byście zostawili Antonellego, czy raczej George'a Russella? Powiem wam szczerze, ja bym zostawił George'a i wyekspediował Kimiego, który no, no owszem jest talentem i, i no, dobrze zapowiada, no ale póki co jakiegoś takiego szału nie ma, a George tu i teraz robi mega dobrą robotę. Poza tym <laughs> dużo by się działo. Może inaczej, nie będąc Toto, bo Toto pewnie chce uniknąć tego zamieszania, ale patrząc od strony kibica, bardzo chętnie zobaczyłbym w jednej ekipie Maxa i George'a Russella, bo by się działo. Pytanie, co wy byście e, zrobili? Kochani, zanim pójdę, ale zanim pójdę, przypominam ostatni program Analiza przyczyn zwolnienia Christiana Hornera, dość dogłębna, a także zachęcam Was do innych programów, typu na przykład recenzja F jeden Movie. Jak już widzieliście, chętnie się doczytam, bo wracam tam waszych opinii, opinii na temat tego filmu. filmu. Póki co, dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i do następnego. Ciao!